Krymem? Czy Krym jest możliwy do zdobycia i jak ważne w tym wszystkim, co dzieje się przy okazji tamy w Nowej Kachowce i wokół Chersonia, cały obwód chersoński, jak to jest ważne dla obrony Krymu z perspektywy rosyjskiej?
Zerwaniem tamy w Nowej Kachowce Rosjanie uniemożliwili forsowanie armii ukraińskiej e, siłami większymi, siłami wojsk operacyjnych, które mogłyby rozpocząć to natarcie, okrążając część wojsk, które znajdują się rosyjskie w rejonie Zaporoża i wychodząc na kierunek e, Perekopu, czyli na kierunek Krymu. W związku z tym e, Rosjanie zamknęli ten kierunek operacyjny i wydaje się, że to jest kwestia no, maksymalnie dwóch tygodni, kiedy będzie ten teren dostępny dla wojsk operacyjnych, oczywiście po przygotowaniu. Tutaj zasadniczym zadaniem, które mają do wykonania, są wojska inżynieryjne, które muszą przygotować podejścia do przeprawy tej wodnej do Dniepru i umożliwić forsowanie wojskom ukraińskim tego kierunku. Czy zdobędą Krym? Na pewno w tej chwili Ukraińcy mają takiego potencjału, żeby zdobyć Krym, ponieważ ta obrona, którą Rosjanie przygotowali, ona jest bardzo mocna. I ten potencjał, który mają Ukraińcy, nie wystarczyłby na taką operację. I nie jest w tej chwili celem, moim zdaniem, zdobycie Krymu, a rozbicie głównych zgrupowań armii rosyjskiej, które są w rejonie Zaporoża i w rejonie na zachód, na wschód od Bachmutu, bo to powinno być głównym celem, czyli odbicie Donbasu i e, części obwodów Ługańskiego, Donieckiego i może Charkowskiego.